Dzień dobry Państwu, Agnieszka Kiewro, witam w programie Kętrzyn Flesz. Oto co przygotowaliśmy w dzisiejszym wydaniu. Kętrzyn uczcił dwieście dwudziestą piątą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciomajowej. Uczestnicy Marszu Żonkila po raz ósmy przeszli ulicami miasta. Zawody w kętrzyńskim stadzie ogierów. Opowiemy też o zbliżających się wydarzeniach kulturalnych i sportowych. Kętrzyn pamiętał o dwieście dwudziestej piątej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Z tej okazji w Bazylice Świętego Jerzego odprawiono uroczystą mszę świętą w intencji ojczyzny. Następnie władze miasta oraz przedstawiciele miejskich instytucji złożyli kwiaty pod pomnikiem w hołdzie poległym, pomordowanym i zamęczonym Polakom obrońcom ojczyzny tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć.
Stajemy dziś do apelu, aby w dwieście dwudziestą piątą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja złożyć hołd jej twórcom oraz wszystkim, którzy do końca bronili jej ideałów. Wołam najwierniejszych synów narodu polskiego, reformatorów Rzeczpospolitej, którzy upadającą ojczyznę przywracali do dawnej chwały i potęgi. Stańcie do apelu! Cześć i pamięci!
No bardzo polski dzień, bardzo taki też i osobisty dla każdego Polaka, dla każdego chrześcijanina, bo to jest dzień przecież i święta Konstytucji, więc przypomnienia o takim światłym uporze i dążeniach naszego narodu do samostanowienia o sobie, a z drugiej strony piękny dzień religijny na, dla nas wszystkich chrześcijan, katolików, Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski, a więc od wielu, wielu lat bardzo e, ważny dzień uroczysty w życiu wielu polskich rodzin.
Dwa lata temu Jan Paweł drugi oficjalnie został świętym. Z tej okazji pierwszego maja odbyły się uroczystości dziękczynne za dar kanonizacji Jana Pawła drugiego. Po nabożeństwie w kościele Świętej Katarzyny ulicami miasta przeszła procesja w kierunku Jeziorka Miejskiego.
W amfiteatrze odbył się koncert dziękczynny, a na scenie zaprezentowali się laureaci Festiwalu Piosenki Papieskiej.
Mam na imię Tereska, Święty Duch we mnie mieszka. Chociaż mam niewiele lat, chcę uratować cały świat i straszne grzechy i zło. Z Jezusem pokonam to, pokonam to, Jego miłością będę jest to, jak kwiatki wiosną, mała Tereska, dziewczyna niebieska. Mała Tereska, dziewczyna niebieska.
W sobotę trzydziestego kwietnia już po raz ósmy ulicami miasta przeszedł Marsz Żonkila. Organizatorkami jak co roku były członkinie Kętrzyńskiego Towarzystwa Amazonki. Marsz w asyście wozów strażackich, policyjnych i taksówek wyruszył z parkingu przy ulicy Szpitalnej. Do akcji przyłączyli się uczestnicy warsztatu terapii zajęciowej, kętrzyńskie morsy, wolontariusze Polskiego Czerwonego Krzyża, pracownicy MOPS-u oraz burmistrz miasta Krzysztof Hećman.
A bardzo się cieszę, że, że taką frekwencją, w taki sposób, dzięki waszej też aktywności, dzięki naszemu wspólnemu pomysłowi funkcjonuje ta rehabilitacja przy Moniuszki. To jest bardzo ważne. To jest taki nasz wkład, powiem nieskromnie, nie każde miasto tak czyni, że dzisiaj po tej trudnej sytuacji, niejednokrotnie traumatycznej, bądź i przed, możesz korzystać z zestawu ćwiczeń pod okiem naszych fachowców, którzy skończyli stosowne przygotowanie, mają wyższe studia w zakresie rehabilitacji i powierzasz im swoje zdrowie, swój, e, swoją sytuację. Za to Wam serdecznie dziękuję i, i, i to już funkcjonuje i mam nadzieję, że tak będzie, jak to niektórzy mówią, do końca świata jeden dzień dłużej.
Marsz Żonkila zakończyła część artystyczna w Kętrzyńskim Amfiteatrze. Przed uczestnikami marszu zaprezentował się chór Uniwersytetu Trzeciego Wieku Wrzos oraz ukraińska piosenkarka Elena Rutkowska w repertuarze piosenek cygańskich.
Niech zabierz mnie do tamtych miejsc, Niech będzie czas rytm naszych serc, a każdą z chwil chciał oddać nam. Ten dla mnie, dla ciebie, ten dla mnie, dla ciebie, więc zabierz mnie do tamtych dam. Niech pachnie chleb, gdzie cisza gra.
Jak poradzić sobie z nieprzytomną osobą? Co zrobić w przypadku otwartego złamania? Jak prawidłowo przeprowadzić skuteczną reanimację i zachować się na miejscu wypadku? Na takie pytania musieli sobie odpowiedzieć uczniowie kętrzyńskich szkół. W dodatku swoją wiedzą musieli się wykazać w praktyczny sposób. dwudziestego dziewiątego kwietnia w okolicach Kętrzyńskiego Jeziorka odbyły się rejonowe Mistrzostwa Pierwszej Pomocy P C K. Organizatorem zawodów był oddział rejonowy Polskiego Czerwonego Krzyża w Kętrzynie.
Z roku na rok coraz trudniejsze zadania, coraz więcej wysiłku wymagamy od uczestników, co później będzie się przekładać na realną pomoc w życiu codziennym. No, ewentualnie musimy brać pod uwagę też, że ze szkół średnich bardzo dużo osób, które kończą matury, a które z pierwszą pomocą miały do czynienia, wybierają się właśnie na ratownictwo medyczne lub ewentualnie na kierunki medyczne.
Młodzi ratownicy musieli wykazać się nie tylko wiedzą i umiejętnościami, ale również sprytem i opanowaniem na miejscu pozorowanych zdarzeń. Krwi nie brakowało, ale oprócz praktycznego sprawdzianu chodziło przede wszystkim o dobrą zabawę. W kategorii szkół ponadgimnazjalnych na podium uplasowali się kolejno reprezentanci zespołu szkół oraz Powiatowego Centrum Edukacji. Puchar w kategorii szkół podstawowych zdobyli uczniowie szkoły podstawowej w Biedaszkach. W miniony weekend miłośnicy koni oraz jazdy konnej nie mogli narzekać na nudę. Przez dwa dni, trzydziestego kwietnia i pierwszego maja, w kętrzyńskim stadzie ogierów odbywały się regionalne zawody w skokach przez przeszkody, memoriał imienia Andrzeja Różyckiego. Łącznie przeprowadzono dziesięć konkursów, do których wystawiono ponad pięćdziesiąt wierzchowców.
Kętrzyńscy zawodnicy z Moto Masuria Racing Team wzięli udział w pierwszej rundzie motocyklowych Mistrzostw Krajów Nadbałtyckich. Zawody w Room Oil Trophy odbyły się trzydziestego kwietnia na torze w miejscowości Kacergine koło Kowna na Litwie. Największy sukces odniósł Jacek Iwaniuk, zajmując piąte miejsce. Pechowo zakończył się wyścig dla lidera kętrzyńskiego teamu Mariusza Kirszyńskiego, który uległ wypadkowi tuż po starcie.
Jest to pierwszy wyścig w tym roku, pierwszy raz, tak, pierwszy raz w tym roku w ogóle siadliśmy na motocykle. Troszkę nam się poprzestawiało, bo dzisiaj mamy, e, dzisiaj mamy wyścig, a jutro mamy wolne treningi. Lepiej, żeby to było, jakby było odwrotnie, czyli dzisiaj, żebyśmy mieli wolne treningi, a jutro wyścig, bo byśmy bardziej lepiej się do tego przygotowali. E, ogólnie jest no, ciężko, no tutaj koledzy jeżdżą na tych motocyklach, e, którymi jeździli w tamtym roku. E, ja z kolei mam nowy motocykl z nowymi ustawieniami, muszę wszystko na nowo się teraz uczyć, nowych pozycji, nowej mocy, e, no wszystkiego na nowo. Także no dla mnie, jako dla mnie jest bardzo no, ciężko, ale mamy nastawienie cały czas przejść do przodu i żeby wypaść jak najlepiej.
Pod hasłem Majówka z Mosirem trzeciego maja odbył się szereg zawodów sportowych przygotowanych dla mieszkańców Kętrzyna. Impreza rozpoczęła się na kortach miejskich, gdzie odbył się turniej tenisowy pań. W kompleksie rekreacyjno-sportowym do walki stanęli siatkarze w turnieju piłki plażowej mikstów.
Od kilku lat z panem z Mariolą mamy kontakt. Co roku nas zaprasza, przyjeżdżamy od kilku lat, także z, z, zawsze bardzo fajnie. No, no głównie dlatego.
Jest to pierwszy turniej w tym roku.
Tak, tak, pierwszy od, od roku w ogóle nie byliśmy na plaży, także będzie ciekawie.
W tym samym czasie w Bałtyckim Centrum Bilardowym o zwycięstwo w turnieju z okazji Święta Konstytucji walczyli bilardziści.
Również piłkarze Granicy Kętrzyn spędzali majówkę na sportowo. Po remisie dwa do dwóch trzydziestego kwietnia w meczu wyjazdowym z Sokołem Ostróda trzeciego maja nasi piłkarze na własnym boisku podejmowali drużynę L K S Łomża. Niestety piłkarzom Granicy nie udało się podtrzymać dobrej passy meczów bez porażki. Ulegli jednej z czołowych drużyn trzeciej ligi L K S Łomża zero do czterech.
Myślę, że przez przebiegu całego spotkania zasłużenie wygraliśmy. Chociaż trochę obawialiśmy się tego spotkania, bo w ostatnich meczach wystarczy spojrzeć na, na wyniki, które Granica odnosiła w ogóle na wiosnę. Yy, oprócz meczu z Morągiem w każdym meczu strzelali bramkę, w trzech ostatnich meczach siedem punktów zgromadzili, dwa dwa w Ostródzie, więc to na pewno budzi, budzi szacunek i, i trzeba było tutaj się bardzo zmotywować. Yy, dzisiaj bardzo yy, dobrze, zwłaszcza w pierwszej połowie grali, zawężali nam tutaj pole gry, zagęszczali przed polem karnym, ciężko się rozgrywało tą piłkę. No ale mówię, cierpliwość, cierpliwość i, i udokumentowaliśmy przewagę bramkami. Myślę, że zasłużenie wygraliśmy.
Nam niestety dzisiaj zabrakło po prostu pary. Zagraliśmy niezły mecz w Ostródzie, nie zdążyliśmy się zregenerować. Niestety to jest młody zespół, a grając z tak doświadczonym zespołem jak, jak Łomża, grającym piłką i, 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 i grającym, że tak powiem, taki dojrzały futbol trzecioligowy. No niestety dla nas potrzebowaliśmy dużo więcej zdrowia. W tym meczu niestety go zabrakło, to było widać od samego początku. No, do tego wszystkiego dochodzą nasze problemy zdrowotne. Do tego doszła jeszcze absencja Pawła Miłoszewskiego, który wyjechał niestety i, i, i cała, cała ostatnio grająca solidnie defensywa musiała być, że tak powiem, nie powiem na barkach, ale, ale w części na barkach, w jednej czwartej na barkach młodego, młodego Igora Jurczaka. No, no, zagrał poprawnie, ale wiadomo, błędy, błędów nie uniknęliśmy przy, z takim doświadczonym zespołem.
Mazurskie kino plenerowe powraca. Już dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej w amfiteatrze będzie można obejrzeć film biograficzny Amy. W sobotę siódmego maja o godzinie dwudziestej w amfiteatrze przy ulicy Kajki z operetką Paryski Romans wystąpi teatr muzyczny Iwia.
Dzień później, również w amfiteatrze, w niedzielę o godzinie siedemnastej będzie można obejrzeć spektakl Sara, Nirwana i ja.
Wychodzimy z ofertą dla mieszkańców, jeżeli chodzi teraz o imprezy plenerowe. Kętrzyńskie Centrum Kultury dalej prężnie działa, teraz ruszamy sezonem w amfiteatrze. I weekend siódmego ósmego maja szykuje się dosyć interesująco, jeżeli chodzi o atrakcje teatralno-operetkowe, a wiem, że one spotykają się z wielkim entuzjazmem i odzewem publiczności. siódmego o godzinie dwudziestej zapraszam Państwa na Paryski Romans Teatru Iwia. Oczywiście nie zabraknie tam barwnych strojów, piór, walca, najpopularniejszych przebojów operowych i operetkowych. dwudziesta godzina wstęp wolny, jeżeli nie powiedziałam, natomiast niedziela, niedziela teatralnie. To jest spektakl Sara, Nirwana i ja, spektakl, który powstał w koprodukcji Kętrzyńskiego Centrum Kultury z Zespołem Szkół Liceum Ogólnokształcącego imienia Wojciecha Kętrzyńskiego. Wystawią ten spektakl już po raz drugi, to nie będzie premiera, będzie bliskość widza również z aktorem, czyli on będzie polegał trochę na innej formie teatralnej, o współczesnej młodzieży. Także atrakcyjny również dla młodszych, jak i dla rodziców, którzy mogliby się z tymi problemami zmierzyć albo i się zmierzają. Także gorąco zapraszam w niedzielę spektakl teatralny Sara Nirwana i ja o godzinie siedemnastej w amfiteatrze, a w sobotę o godzinie dwudziestej Paryski Romans. Gorąco polecam.
W czwartek dwunastego maja o godzinie dziesiątej w zamku odbędzie się dziewiąty konkurs mowy mazurskiej Mazurzymy po Kętrzyńsku. Wstęp na wszystkie wymienione wydarzenia jest bezpłatny. Kętrzyńskie Centrum Kultury zaprasza na najbliższe seanse w kinie Gwiazda. W repertuarze na ten tydzień można znaleźć takie tytuły jak Ratchet i Clank w wersji dwa D i trzy D oraz Wszystko gra.
Od szóstego maja serdecznie zapraszam na filmową wersję jednej z najpopularniejszych gier wszechczasów. Kiedy w kosmosie źle się dzieje, do akcji wkraczają Ratchet i Clank, sprawiając, że od dawna w galaktyce nie było tak zabawnie. Humor, przygoda, akcja i moc wrażeń prosto z PlayStation to wszystko na wielkim ekranie. Film Wszystko gra, musical, w którym usłyszymy największe hity gigantów polskiej sceny muzycznej, między innymi Perfectu, Maanamu, T-Love. Film opowiada o miłości, przyjaźni i radości życia. Historia działa jak zastrzyk pozytywnej energii. Na premierę filmu zapraszam od szóstego maja.
Szczegółowe informacje o cenach biletów i seansach można znaleźć na stronie internetowej kina.
siódmego maja o godzinie dziewiątej trzydzieści w Hali Mistrzów przy ulicy Moniuszki odbędzie się finał Ligi Pozytywnej w piłce ręcznej chłopców.
Wszystkich sympatyków piłki ręcznej serdecznie zapraszam do kibicowania naszej drużynie podczas finału Ligi Pozytywnej w piłce ręcznej chłopców rocznik dwa tysiące cztery. Zaczynamy o dziewiątej trzydzieści na hali Mistrzów. W rozgrywkach weźmie udział sześć drużyn z Bartoszyc, Mrągowa, Mikołajek, Olsztyna i Rozogi. Także serdecznie zapraszam wszystkich sympatyków piłki ręcznej.
siódmego i ósmego maja w hali przy ulicy Kazimierza Wielkiego odbędą się obchody dziesięciolecia Kętrzyńskiego Klubu Aikido.
W dniach siódmego ósmego maja serdecznie zapraszam na halę widowiskowo-sportową przy ulicy Kazimierza Wielkiego, gdzie odbędzie się dziesięciolecie Kętrzyńskiego Klubu Aikido. W ramach jubileuszu odbędą się otwarte treningi dla dzieci i dorosłych, które poprowadzą znakomici instruktorzy. Między innymi przyjedzie do nas instruktor ze Sztokholmu. Warto tutaj dodać, że aikido to japońska sztuka walki, która bez wątpienia jest jedną z najbardziej widowiskowych walk i to widowisko na pewno zapewni wiele emocji i atrakcji. Także gorąco polecam.
To wszystko, co na dzisiaj przygotowaliśmy. Agnieszka Kiewro, dziękuję serdecznie za uwagę.